Witam w studio portalu w polityce kropka p l. Dzisiaj moim gościem jest Maciej Pawlicki, publicysta, producent filmowy, prezes Stowarzyszenia Stop Bankowemu Bezprawiu, czyli człowiek wielu zainteresowań, a okazuje się, że dzisiaj można go także przedstawić jako kandydata na posła z listy Prawa i Sprawiedliwości, tak?
Tak, tak jest. Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, który okręg? Wiem, że miejsce ostatnie, czyli takie bardzo wymagające.
Tak, miejsce ostatnie, dwudzieste czwarte w okręgu podwarszawskim, dwudziestym, czyli powiaty wokół Warszawy. Bardzo piękna okolica i wspaniali ludzie, ale rzeczywiście to oni zdecydują, czy chcą mnie w Sejmie, bo jestem na ostatnim miejscu.
Ostatnio pana aktywność głównie kojarzy się z tak zwanym ruchem frankowiczów, ale pan nie do końca zgadza się z tym określeniem, tak?
Nie, nie, nie lubię tego określenia, ponieważ nie było franków. To jest opowieść narzucona przez bankierów. Nie było franków w naszych kredytach, dlatego jesteśmy, my raczej nazywamy się oszukani przez, oszukani na toksycznych kredytach. Tak, no powiedziałbym, całe życie zajmowałem się kulturą, pisaniem, robieniem filmów czy robieniem telewizji. Natomiast od pół roku, czy trochę więcej, zajmuję się, zajmuję się sprawą, która mnie osobiście dotyczy i od tego się wszystko zaczęło, ale uważam, że to nadaje wiarygodności moim poczynaniom. I sprawa ta dotyczy sposobu funkcjonowania naszego państwa w sferze finansów. To jest krwiobieg gospodarki i ten krwiobieg jest chory. To znaczy, widząc, co się dzieje na, przy, na przykładzie toksycznych kredytów, coraz głębiej wchodząc w tę sprawę, coraz bardziej włosy stawały mi na głowie dęba, ponieważ widziałem z coraz większym przerażeniem, w jakim no niestety bantustanie jesteśmy, jak bardzo jesteśmy wykorzystywani przez nieuczciwe banki, bo nie mówię o wszystkich bankach, przez bankierów, którzy chcą zarobić na Polakach zupełnie, zarabiać zupełnie inaczej niż na innych rynkach, gdzie ochrona klienta istnieje. W Polsce ona praktycznie nie istnieje, politycy na to zezwalają z różnych powodów i dlatego między innymi chcę się znaleźć w Sejmie, żeby przypilnować tej sprawy, to znaczy, żeby to zostało, ta sprawa, ten konkretny przykład toksycznego kredytu, wykorzystania kilku milionów Polaków, bo to jest siedemset tysięcy umów, ale kilka milionów, żeby to zostało naprawione w duchu prawa i sprawiedliwości, ale także w ogóle uzdrowienie polskiego systemu finansowego pasjonuje mnie niesamowicie i wydaje się mi się, że oprócz spraw kultury, którym chciałbym się w Sejmie <clears throat> zajmować oczywiście, będę się zajmował także tym.
Czyli rozumiem, że to nie jest tak, że pan będzie w Sejmie rzecznikiem frankowiczów, przepraszam za to określenie, którego pan nie lubi, tak? Rozumiem, że...
Znaczy wie pan, no w pewnym sensie będę, to znaczy będę rzecz, rzecznikiem oszukanych, znaczy będę rzecznikiem oby-, obywateli, którzy uwierzyli, że y, żyjemy w państwie prawa.
Ci obywatele zostali oszukani, jestem jednym z nich i będę ich rzecznikiem, oczywiście, i będę wszystkich polityków, którzy się tam znajdą, wszystkich, którzy utworzą rząd i wszystkich urzędników, którzy za tę sprawę odpowiadają, będę dla nich, powiedziałbym, bardzo <clears throat> upartym rozmówcą, aż do momentu, kiedy to zostanie załatwione.
Rozumiem, że to, że znalazł się Pan na listach Prawa i Sprawiedliwości, oznacza, że to jest ugrupowanie, które chce tą sprawę systemowo rozwiązać.
Tak, no przede wszystkim opieramy się na obietnicy prezydenta Andrzeja Dudy, który, który w kampanii nam obiecał, że taką ustawę złoży jeszcze przed wyborami, znaczy, przepraszam, on powiedział pierwsze trzy miesiące, czyli to jest do szóstego listopada. Liczymy na to, że złoży ten projekt jeszcze przed wyborami, a że Prawo i Sprawiedliwość i może różne inne partie też odniosą się do tego projektu, a wyborcy zdecydują, mówię w tej chwili o tej grupie tych kilku milionów oszukanych na toksycznych kredytach, zdecydują, komu chcą powierzyć władzę, kto tę sprawę załatwi. Ja mam nadzieję, że to ugrupowanie się nazywa Prawo i Sprawiedliwość, że prezydent ten projekt złoży, a, a Prawo i Sprawiedliwość tę sprawę załatwi w duchu, tak jak to powinno w normalnym państwie, które szanuje swoich obywateli, które wymaga, wymaga przestrzegania prawa także od wielkich korporacji, że tak to będzie załatwione.
Waszą sprawą zajął się także Europejski Trybunał Sprawiedliwości, tak?
Tak, to na razie tylko rzecznik. Znaczy to, to jest um, procedura, która trwa na wniosek węgierskiego sądu, który zapytał o pewien konkretny kredyt, czy to jest kredyt, czy to jest instrument finansowy. No to wczoraj, to, co się wydarzyło, to była zaledwie odpowiedź, yy, opinia rzecznika Europejskiego Trybunału, która często nie pokrywa się z wyrokiem, który zapewne będzie za parę miesięcy. Ona jest pewnym unikiem prawnym. Ona mówi, że ten wniosek w ogóle nie powinien wpłynąć, bo, bo nie dotyczy inwestycji i tak dalej. No krótko mówiąc, jest to pewien, pewne ściemnienie prawnicze i boimy się, czy też sądzimy, że być może tak będzie, że wyrok również będzie rodzajem wyroku salomonowego, to znaczy będzie faktycznie znaczył: rozstrzygajcie to na swoich własnych rynkach. Rozstrzygajcie to sami, rządy waszych państw, niech to rozstrzygają każdy ze swoimi obywatelami. I tak się powinno stać, bo to jest problem, które, który zaniedbało polskie państwo, które, które urzędnicy opłacani z naszych podatków w różnych instytucjach powinni przypilnować, żeby nam nie sprzedano tej trucizny. I teraz ci urzędnicy i ci politycy mają to naprawić w każdym państwie. I tak w Polsce też się powinno zdarzyć. To jest nasza sprawa i my sami ją musimy naprawić.
Zaczynałem od tego, że jest Pan producentem filmowym i na tym chciałbym skończyć, bo jest Pan producentem filmu, na który czeka kilka milionów Polaków z całą pewnością, film w reżyserii Antoniego Krauzego Smoleńsk. Na jakim etapie, przepraszam, na jakim etapie prac obecnie jesteśmy?
Trwa montaż. Antoni Krauze ciężko pracuje, bo montaż to jest taki z jednej strony najciekawszy, najwspanialszy okres. Tam faktycznie powstaje film i myślę, że będzie trwał jeszcze kilka tygodni. Potem kolejne etapy postprodukcji, czyli dodanie muzyki, efektów specjalnych. To wszystko równolegle się dzieje, ale jeszcze kilka miesięcy praca nad filmem będzie trwała. Premiera po świętach, dokładnie jeszcze nie znamy, nie znamy daty, ale film będzie gotowy w tym roku. Na premierę wyznaczymy jeden z najlepszych, najlepszych tygodni poświątecznych.
W takim razie czekamy z niecierpliwością na premierę Smoleńska. Myślę, że przed wyborami jeszcze się spotkamy, bo jeszcze warto o parę punktów pańskiego programu zapytać.
Bardzo chętnie jestem do dyspozycji.
Dziękuję bardzo.